Branża gamingowa to nie jest łatwy biznes, bo okazuje się, że no nie jest to tylko taki geekowski element jakiejś tam kultury, ale realnie gałąź gospodarki, która rokrocznie w wielu krajach na świecie dosłownie miliardowe dochody.
Takich jak.
Tu w zasadzie dalej powinno lecieć intro do filmu, który przygotowuję już od bardzo długiego czasu, ale wiecie co? Są rzeczy ważne i ważniejsze i o tych ważniejszych rzeczach musimy dzisiaj porozmawiać. Okazuje się bowiem, że jako gracze jesteśmy nie tylko leniwi, ale najwidoczniej chyba nie zależy nam na tym, żeby nasze prawa i to, co nam się należy, było respektowane. Ja jestem Azuravill i zapraszam was na najważniejszy materiał, który chyba do tej pory pojawił się na tym kanale. Pamiętacie jeszcze tę imbę, która zaczęła się w okolicach października 2023 roku i skończyła w marcu 2024 i dotyczyła Ubisoftu? Chodzi oczywiście o akcję, którą francuski wydawca podjął w przypadku The Crew, czyli po prostu wyłączył serwery gry, zdelistował grę ze wszystkich sklepów, no i co najgorsze w tym wszystkim, sprawił, że osoby, które legalnie kupiły jakikolwiek egzemplarz tej produkcji w dowolnym czasie, za dowolną cenę, straciły dostęp do tego tytułu. Po prostu nie mogły jej odpalić, nie mogły w nią grać i w zasadzie to jakby ta produkcja została im skradziona. W tamtym czasie Ubisoft oczywiście tłumaczył, że powodem takiej decyzji są kwestie licencji, no bo wiadomo, jest to gra samochodowa, są licencje na poszczególne marki, no ale też kwestie związane z architekturą serwerów i tego, że tamta była przestarzała. No wiecie, takie może i słuszne tłumaczenie, może i ono miało sens, niemniej jednak dalej nie rozwiązuje to kwestii tego, że ktoś zdecydował się odebrać graczom grę, którą oni kupili legalnie. I nieważne kiedy ją kupili. Liczy się sam fakt, że rzeczywiście na jakimś etapie oni mieli dostęp do tej produkcji. No i ktoś może powiedzieć, że oczywiście, że kojarzę tą akcję, no bo przecież gracze zaczęli się oburzać, akcje zaczęły spadać, inwestorzy też dorzucali tutaj ciągle swoje trzy grosze. No i doszliśmy też w pewnym momencie do takiego etapu, że wszyscy zastanawialiśmy się, kiedy ta firma upadnie albo, nie wiem, przejmie ją jakiś Tencent albo inny Microsoft. No ale ostatecznie tak się jednak nie stało, firma dalej funkcjonuje, no czasem lepiej, czasem gorzej, no przeważnie gorzej, niemniej jednak dalej jest na rynku. Oczywiście niektórzy mogą jeszcze powiedzieć, że pamiętają to święte oburzenie, które dotknęło wszystkich graczy, od ludologów i grifterów po dziennikarzy growych, zahaczając też o tych casuali. Niemniej jednak wtedy wszyscy byli praktycznie jednakowo wkurzeni na Ubisoft, no i zdecydowanie nie chcieli dalej takich praktyk. No i można powiedzieć, że to święte oburzenie, które wówczas wybuchło, doprowadziło do tego, że Ubisoft się zreflektował. No i zapowiedział, że The Crew 2 i The Crew Motofest rzeczywiście dostaną dedykowany tryb offline. No i rzeczywiście tytuły te dostały te tryby, tylko wiecie co? Pierwsza część The Crew nadal jest niegrywalna. Cała ta afera sprawiła też coś, o czym mam wrażenie cała branża zapomniała. No i to zarówno dziennikarze, jak i wszystkie osobistości, które grami się zajmują.
Pamiętacie jeszcze akcję Stop Killing Games? Akcja Stop Killing Games to, jak możemy przeczytać na ich oficjalnej stronie, ruch konsumencki powstały z myślą o kwestionowaniu legalności działań wydawców, którzy niszczą gry wideo sprzedane klientom. Coraz więcej tytułów trafia na rynek jako pełnoprawne produkty bez określonej daty wygaśnięcia, ale są projektowane tak, by po zakończeniu wsparcia technicznego stały się całkowicie niegrywalne. Taka praktyka to forma planowanego postarzania produktu, która nie tylko szkodzi konsumentom, ale także utrudnia zachowanie gier dla przyszłych pokoleń. Co więcej, legalność takich działań w wielu krajach wciąż pozostaje niejasna. No i wiecie, biorąc pod uwagę przytaczany przed chwilą przykład The Crew od Ubisoftu, no nie sposób się nie zgodzić, że tutaj autorzy tej inicjatywy mają jak najbardziej rację. Tylko że wiecie co? Oni nie ograniczyli się tylko do tego, żeby wyrazić swoje święte oburzenie w social mediach, czy zorganizować petycję na jakiejś stronie, która nawet jeżeli zostanie wysłana do wydawców, to tak czy siak skończy w koszu, bo nikt się tym nie przejmie. Oni poszli o krok dalej i właśnie zrobili coś, co jako gracze powinniśmy zrobić już bardzo dawno temu. Zdecydowali się oni tak na dobrą sprawę przygotować inicjatywy obywatelskie w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Wielkiej Brytanii czy Unii Europejskiej. No i pamiętam, że wtedy pomyślałem sobie, ej, to jest super, bo wreszcie pokazujemy, że nie jesteśmy tylko grupą piwniczaków, którzy siedzą i grają w te gry i nie interesuje ich nic poza tym, tylko jesteśmy realnie świadomą grupą konsumentów, która rzeczywiście ma dość tego, że wydawcy z roku na rok coraz bardziej nam szkodzą. Umówmy się jednak, że takie inicjatywy obywatelskie to nie jest taka łatwa sprawa, jakby się mogło wydawać. No bo chociażby w przypadku Unii Europejskiej, w której się zresztą znajdujemy, taka inicjatywa obywatelska, żeby w ogóle została rozpatrzona przez polityków, musi spełnić dwa konkretne cele, o których teraz wam powiem. Pierwszym z nich jest osiągnięcie minimalnego progu podpisów w minimum 7 krajach członkowskich. Drugim warunkiem jest oczywiście zebranie miliona podpisów pod taką petycją. I tutaj ten milion to jest wartość minimalna, żeby urzędnicy w ogóle się tym zajęli. No i właśnie, wracając jeszcze do 2024 roku, no to pamiętam, że kiedy ta akcja wystartowała, no to gracze z całej Europy tłumnie rzucili się na tą petycję i podpisywali ją. Dochodziło nawet do takich wątków, można powiedzieć, grywalizacji, gdzie gracze z jednego kraju robili wszystko, żeby prześcignąć tych z drugiego. No tak było w przypadku Polski i Niemiec, gdzie rzeczywiście widziałem, że gracze z Polski robią wszystko, żeby szybciej osiągnąć ten wymagany próg dla swojego kraju niż ich koledzy z Niemiec. No i wiecie co? Te działania rzeczywiście się opłaciły. No bo dość szybko osiągnięto ten minimalny próg 7 krajów. No i do tego grona możemy zaliczyć chociażby właśnie Polskę, Niemcy, Finlandię czy Danię. Tylko że właśnie problem i zarazem powód, dla którego nagrywam ten film, jest taki, że drugi próg, czyli ten milion podpisów, nadal nie został osiągnięty. Na moment tworzenia tego wideo liczba podpisów, które zostały zebrane na terenie Unii Europejskiej, to dokładnie 452 tysiące z lekką górką.
Oznacza to, że nie jesteśmy nawet w połowie, a co gorsza, ostateczny termin składania podpisów pod tą petycją przypada dokładnie na 31 lipca 2025 roku. Innymi słowy, mamy około półtorej miesiąca na to, żeby zebrać ponad 500 000 podpisów. W aktualnej sytuacji, no i biorąc pod uwagę tendencję, no i trend wzrostowy, jaki notuje ta petycja, a obserwowałem to od kilku dni, wychodzi na to, że cała inicjatywa jest skazana na porażkę. Urzędnicy raczej nie spojrzą na tą petycję, jeżeli nie zbierze wymaganej liczby podpisów, no bo umówmy się, pewnie będą mieli na głowie inne, ważniejsze rzeczy. Co gorsza, będzie to też znak dla wydawców, że jako gracze mamy tak naprawdę w dupie to, jakie są nasze prawa i co robi się z grami, które kupujemy. Może to być niestety, ale przyczynek do wprowadzenia jeszcze gorszych praktyk związanych z grami i szczerze powiedziawszy, to nawet nie chcę myśleć, co to może być. No a z drugiej strony nie chcę się bawić tutaj w jakieś czarnowictwo czy przewidywanie na podstawie danych z dupy. Trzeba mieć jednak świadomość, że odrzucenie tej petycji spowoduje, że na długie lata wszelkiego rodzaju inicjatywy z tym związane po prostu będą skazane na porażkę, bo nie wydaje mi się, żeby za rok, za dwa pojawiła się kolejny raz taka akcja, która początkowo zebrałaby tak duży rozgłos wśród prasy, wśród graczy, wśród content creatorów w całej Europie. Ale wiecie co, to też nie oznacza się, że sprawa jest już definitywnie przegrana i nie da się nic zrobić, bo szanse nadal są, a skoro jest jakaś szansa, jest jakaś nadzieja, no to chyba naszym obowiązkiem jako gracze i jako konsumenci jest chyba po prostu podjęcie próby. Co możemy zrobić? Przede wszystkim, drogi widzu, jeżeli jeszcze nie podpisałeś tej petycji, to w linku w opisie tego filmu znajdziesz bezpośredni odnośnik do strony, w której będziesz mógł złożyć swój podpis. A co jeżeli już to zrobiłeś jakiś czas temu? To wiesz co, mogę powiedzieć, że gratuluję, ale mogę ci też powiedzieć, że twoja rola tutaj się nie kończy. Dlaczego? No bo właśnie, możesz na przykład wysłać tą petycję do jakiegoś innego gracza, którego znasz. Możesz mu powiedzieć, co to jest, możesz mu wytłumaczyć, poprosić, żeby podpisał. No, w końcu działacie wtedy dla wspólnego dobra. Co więcej, możecie taką petycję wysłać osobom, które nie są graczami. Serio, nikt tego nie sprawdza jak coś. I rzeczywiście możecie im wytłumaczyć, że hej, to jest bardzo ważna petycja i jeżeli podpiszesz, to będzie nam bardzo miło. Nikt wam nie każe wychodzić na ulicę, nikt wam nie każe zbierać ręcznie podpisów. Wszystko robicie za pośrednictwem internetu. Link macie jeszcze raz w opisie tego filmu. Wejdźcie i podpiszcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i rzeczywiście właśnie takie akcje, takie inicjatywy mogą sprawić, że akcja znowu wróci do mainstreamu i znowu ludzie będą chcieli ją podpisywać, żeby rzeczywiście wpływać na to, jak będzie kształtowała się przyszłość naszej branży, no i nasze prawa jako konsumentów usług cyfrowych. I wiecie co? Na koniec mam jeszcze prośbę właśnie do wszystkich twórców treści internetowych, serwisów, redakcji czy osobistości, które postują codziennie jakiekolwiek informacje o grach. Nagłośnijcie tę sprawę jeszcze raz.
Mówcie głośno o akcji Stop Killing Games, mimo że nie jest to teraz nośny temat. W zasadzie jesteśmy w ostatnim momencie, kiedy nasze działania mogą cokolwiek zmienić. Nie musicie udostępniać tego filmu, możecie napisać własny artykuł o tym, tylko przypominajcie graczom o tym, że ich głos i ich decyzje mają znaczenie. Jest to krytycznie ważne, bo bez naszych działań, osób, które mają zasięgi, którzy są czytani, którzy są oglądani, nie będziemy w stanie rzeczywiście zmienić niczego. I za kilka lat obudzimy się w rzeczywistości, w której gry, które dzisiaj kochamy, nie będą już dostępne, będą tylko zlepkiem głupich danych, z których nie da się już nic wykrzesać. Mimo że na co dzień wszyscy rywalizujemy ze sobą o uwagę tych samych odbiorców często, tych samych czytelników, graczy, widzów, to ten jeden raz, jeszcze jeden, stańmy razem, ramię w ramię i sprawmy, żeby nasz głos był słyszalny, żeby wszyscy w Urzędzie Unii Europejskiej wiedzieli, że zależy nam na dobru nas jako konsumentów. Nawet jeżeli akcja nie wyjdzie i nie uda się nam zebrać tego pół miliona, o którym mowa, i rzeczywiście na kilka lat nasze nadzieje na dobre i sensowne prawo konsumenckie zostaną pogrzebane, to przynajmniej będziemy mogli sami przed sobą powiedzieć, że zrobiliśmy to, co było trzeba i nie będziemy mogli sobie pluć w brodę, bo mogliśmy jeszcze o tym napisać. Będzie mi niezwykle miło, jeżeli się do tego w jakiś sposób ustosunkujecie, bo od tego zależy nasza przyszłość. Z mojej strony na dziś to wszystko. Dziękuję wam bardzo i do następnego. Cześć!